Keeps ticking like a metronome, and my thoughts keep telling me to get me home, but my balls keep telling me to let me out.
Cześć, witajcie, ja jestem Chudy, jest ze mną najemnik.
Siemka.
No i witam was w osiemnastym odcinku.
A nie, szesnastym.
W osiemnastym, no w osiemnastym.
No wiem, wiem.
A, tak. E, tak więc...
Gramy z Atletico.
Tak, przegraliśmy ostatnio jeden zero, teraz musimy wygrać, jakby nie wiem co. Ostatni odcinek w ogóle był słaby dla nas, nie?
No, to zła forma, bo w FIFA World za dużo się grało.
Tak, jakieś zmiany... Tak, wrócił już Sokratis, nie wrócił, może to jego wina, że ten... Może wina tego, że De Gea nie ma, nie wiem. W takim razie grajmy, gramy u siebie, mamy doping kibiców, co najmniej dwubramkowe prowadzenie musi być. I będzie dobrze, nie?
Dokładnie tak.
Czekaj. Damy im te stroje, nie? Będzie tak, tak sobie.
Czemu?
<laughs> Deszczowo jest, dobra, grajmy za, więc.
Iwaj teraz strzelaj. Strzelaj!
Luis, Luis Suarez strzał!
No to wrzuć!
Podaj, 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 podaj.
Strzał Pogby i broni. Kto to był?
Oblak.
Oblak.
Nie wiem kto to. No, wrzucaj. I no, Oblak złapie. Albo i nie, gol! jeden do jednego! Udało się wyrównać! Aguero! Dobrze.
Bo moje dośrodkowanie.
Tak, mój strzał, Aguero. Już myślałem, że to nie wpadnie. Już myślałem, że Oblak to złapie. Czemu Oblak ma dziesiątkę? Czy mi się wydaje?
Nie, chyba nie.
Nie wiem, dobra. Dobrze, podaj. Aguero! To może być ta szansa!
Wrzucaj!
Kun Aguero! Kurde, nie, nie widziałem, za późno powiedziałeś, miałem kliknąć strzał.
Wrzucać mogłeś! Widzisz, już moje ślizgi działają.
Podaj.
Wysłuj jeszcze raz, Suarezów.
Pogba do Suareza. Luis Suarez. Strzał. No nie, niestety. Nie, no Mario Mandzukic. Uff. Uff, i koniec pierwszej połowy. Ale trochę łatwiej się gra u siebie niż na wyjeździe, ale i tak, tak, ale i tak to nie jest to.
O wiele.
Musimy strzelić jeszcze jedną bramkę co najmniej.
I czemu Montoya ma osiemdziesiąt trzy overalla?
Bo ma. Miał.
Nie miał.
Miał. Już w poprzednim odcinku, dwa odcinki temu już miał.
Jak zaczynał miał siedemdziesiąt osiem, albo jak miał osiemdziesiąt jeden. Albo ma da nadal osiemdziesiąt jeden, ale Montoya już osiemdziesiąt trzy.
No dla cienki mówiłem, żeby go nie kupować.
Szybki jest, co ty chcesz od niego? Ile bramek nam władował?
Dobre podanie do Aguero. Aguero, Kun Aguero, dobrze teraz. Aguero strzał!
Strzał.
Fuck, trafia w dupę Bale'a. No. I Paul Pogba uderzenie! No nic z tego. Głupie, że jak strzeli, to nie może się ruszyć przez jakiś czas. Dobre! Luis Suarez. Luis Suarez strzał, gol! dwa do zera. I jest dwa jeden w meczu, pięknie. Tylko że teraz jak strzeli trzecią bramkę, to przegramy, nie? Więc wiesz, jeszcze jedną trzeba strzelić. Dobrze. Uff, Luis Suarez.
Trzy gole.
No.
Widzę mistrzów. Dobra.
O nie, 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 nie! Paul Pogba! Dobrze. Jeszcze raz trzeba ich zablokować. Niedobrze, niedobrze, wrzutka. Fuck! Uff, nie wpadło.
What the fuck?
dziesięć minut do końca.
Griezmann.
Uff, górą, górą podaj gdzieś.
Wiem.
Podanie do Suareza, Luis Suarez strzela, jest! trzy zero, teraz to już wygraliśmy. Mamy awans, piona. To jest jedna ósma, nie?
Tak.
Dopiero. Ale już tak ciężko.
Oh yeah. No.
Ale u siebie inaczej się gra, całkowicie.
I chyba Konarek.
Nie, chyba nie. A jest. Dało się.
Suarez.
Mario. Dobra, teraz sprawdzimy.
Koniec.
Tak, sprawdźmy Oblaka. I z kim gramy kolejny mecz w Lidze Mistrzów.
Hmm, właśnie.
Uff, e, czekaj. A to i tak będzie losowanie.
Gdzie my jesteśmy? Gdzie my jesteśmy?
I tak będzie losowanie. Więc to nie ma teraz co sprawdzać. A teraz mecz reprezentacji będzie. Nagroda w turnieju, dobrze. E, sprawdźmy Oblaka. Mm, szukaj. Jan Oblak. Ojej, młody jest, nie? Mm, niech obserwuje nasz scout go.
Uuu, będzie, będzie dobrze.
Zobaczymy. Tak, na pewno. Dobra. Mecz reprezentacji chyba towarzyskie są, nie?
Mhm. Tak.
Tak, to symulujemy obydwa.
Na co nam one?
Tak, towarzyskich niestety nie gramy, bo są niepotrzebne nam. Gramy tylko eliminacje i jakieś ważne mistrzostwa, nie?
Nie, nie fajne.
O, Benisz doznał kontuzji. O, mecz z Włochami. Ciekawe. Ale też symulujemy na szybko, nie? Może Polska wygra?
Balotelli. Tak, wygra.
Patrz. jeden jeden.
Balotelli.
My z Newcastle. I my z Borussią Dortmund gramy, no nie! Ech.
siedem dni.
Sokratis wrócił po kontuzji. Dobrze, nie?
Bardzo dobrze.
Tak, gdzie jesteś, Sokratis? Tu jesteś, Sokratisku, nasz kochany.
Były gracz Borussii.
No.
Kupiliśmy.
Tak, okej. I to już wygląda lepiej. I teraz już gramy z Borussią? A nie, tak, ej.
Jest Newcastle.
Ale gramy z Newcastle? Czyli symulujemy, nie?
Nie.
O kurde, jeszcze w dzisiejszym odcinku gramy z Borussią.
No.
Ciekawe. Dobra, mecz z Newcastle, jak tam... O, ej, mam piętnaście punktów przewagi nad City w lidze. No, masakra. Po prostu już pięknie.
Dobra.
Suarez, patrz, szybciej. trzy do dwóch. Hat-trick Suareza. I dwie bramki De Jonga. Ej, krótkie przerwy są między tymi meczami. Ten. No dobra, damy radę, no nie?
Mhm.
Może Sokrates nam wyjawi jakieś tajemnice, jak gra Borussia. Ale to jest na pewno zmieniona trochę Borussia. Zapiszmy sobie w ogóle. Ej, małe cięcie, ja się muszę napić. <laughs> Za dużo gadam.
O.
No, możemy grać już z Dortmundem.
Borussią.
Gramy u siebie i teraz musimy nastrzelać jak najwięcej bramek, bo na wyjeździe może być ciężko, nie?
Mhm. A i Royce'a mieliśmy kupić jeszcze.
No, myślę... Tak, Royce'a, no.
No właśnie.
Możemy Royce'a sobie zakupić, ale to w przyszłości, w oknie transferowym, no nie?
No już niedługo będzie.
Tak.
O co?
Wow, to było niebezpieczne. Podaj. O.
O. Gustavo?
No. Dobrze.
Górą. Na Suareza.
I teraz do Suareza piłka i świetna okazja, stuprocentowa sytuacja i broni.
Weidenfeller. On ma trzydzieści cztery lata.
Dobra.
Jest zajebisty.
No.
I strzał Aguero, nic z tego, rzut rożny.
Aguero! To nie jest Weidenfeller. Chyba że jest.
Nie.
Kupili kogoś.
Wszyscy mają innych bramkarzy jakiś, nie?
Kur- Courtois.
Fuck. Gustavo. Koniec pierwszej połowy. zero do zera. O, mocny mecz, ciężko, ciężko właśnie.
Ciężko.
Podobnie jak w pierwszym meczu z Atletico, ale na szczęście nie straciliśmy jeszcze bramki, ale dobra.
Większe posiadanie piłki mamy niż <laughs> Ale nie, w, no.
Oni mają. A, niż wtedy z Atletico, no. Ale dobra, gramy drugą połowę.
O trzy procent.
W Lidze Mistrzów dobrze mi idzie.
W Lidze Mistrzów. O kur...
To było niebezpieczne. Podaj.
Jeszcze z kontuzją gra, co najlepiej. Co?
Sokratis?
No.
O nie! Uff, nie trafili na szczęście. osiem minut jeszcze wytrzymać. osiem minut. siedem nawet.
Koniec meczu.
Koniec, zero do zera. No nie da się, po prostu się nie da. Na wyjeździe musimy wygrać. Mam nadzieję, że będzie łatwiej w drugim meczu, nie?
No właśnie, na wyjeździe.
A to już był drugi mecz w tym odcinku, nie?
Ta.
Barcelona wygrała trzy do dwóch z Chelsea. O, było ciężko, ej, w ogóle jest następny miesiąc. I w ogóle Gustavo ma kontuzję. Fajnie po prostu, super. Czy ktoś się w końcu rozwinie? Jest Zaha, super. No nie, no weźcie się ktoś z głównego składu rozwinie, będzie fajnie. Dobra. Ej, kontuzja na treningu. Fajnie. Bez Gustavo kolejny mecz. A to jest mecz z Wiganem. E, anuluj. E, z kogo wpuścimy za Gustavo? R R, nie? Robimy tak.
Ta.
Tak jak wcześniej było, jak Gustavo miał czerwoną kartkę.
Rafael ma osiemdziesiąt overalla.
Mm. No wiem. Można coś na nim zarobić. Mecz z Wiganem, symulacja szybka. Widzę, akurat nie mamy problemu, bardzo dobrze nam idzie. No zresztą już ligę wygraliśmy w poprzednim sezonie też, nie? Ale było trudniej w poprzednim.
I w następnym odcinku będzie kolejny mecz z Borussią.
Okej, Oblak. On ma siedemdziesiąt siedem overalla.
Kupmy go.
No ale to w oknie może, nie?
Lindegaard też ma siedemdziesiąt siedem i jest chujowy.
<laughs> Dobra, damy mu tę kasę?
Jak nie damy, jak damy.
Hmm, Rafael, Rafael.
Nie, dobra, nie wiem.
Dajmy mu, bo się czepia. Już go nie lubię. Dobra. Tak więc mecz z Borussią na wyjeździe, no boję się tego, co może się tam dziać na wyjeździe, nie? To jest ćwierćfinał.
Symulujemy.
<laughs> Nie, nie. I mecz z Arsenalem jeszcze w kolejnym odcinku.
I z Chelsea.
Gdzie jest Chelsea? A, no,
Odpoczynek od Ligi Mistrzów.
no tak, dobra, to z Chelsea i tak, z Chelsea z Arsenalem i w ogóle jeszcze...
Później City i Liverpool.
Ale jeszcze pewnie zgaduję, że nam tutaj gdzieś walną Ligę Mistrzów pod, no, pod koniec miesiąca.
No, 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 no. Coś będzie. O ile wygramy.
Dobra. Tak, o ile wygramy, właśnie. Musimy to wygrać, nie? Tak więc dobra, dziękujemy za uwagę.
Tak.
Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Dzisiaj był odcinek Ligi Mistrzów, nie? Z Atletico jestem.
Mhm.
Tak, pozdrawiam, cześć.
Narka.